Jozef Mengele był najbardziej znanym przestępcą w białym fartuchu. Dziś doktor Mengele stał się uosobieniem lekarza sadysty i zbrodniczej medycyny. Jednak zaraz po zakończeniu drugiej wojny światowej Mengele nikogo nie interesował. Spokojnie mieszkał kilka lat w Bawarii, a następnie przeprowadził się do Argentyny, gdzie powitano go z otwartymi ramionami. Dopiero w latach sześćdziesiątych nazwisko Józefa Mengele stało się powszechnie znane, a równocześnie zaczęto omawiać szczegóły jego potwornych eksperymentów na ludziach. W ostatnich latach życia Mengele był zmuszony zapomnieć swoje prawdziwe imię i spał z pistoletem pod poduszką. Jednak do końca życia Mengele nie okazał skruchy i twierdził, że tylko wykonywał rozkazy. Psycholodzy uważają, że wszystkie problemy człowieka mają swoje źródło w dzieciństwie. Trudno się z tym nie zgodzić, ponieważ większość tyranów i morderców pochodziła z rodzin dysfunkcyjnych, dotkniętych przemocą domową, biciem, przymusową pracą i podobnymi problemami. Oczywiście nie usprawiedliwia to żadnego złoczyńcy, ale przynajmniej częściowo wyjaśnia jego późniejsze zachowanie. Jednak w rodzinie Józefa Mengele niczego takiego nie było. Przyszły krwawy doktor urodził się w dobrze sytuowanym domu i miał wszelkie szanse, by zostać po prostu dobrym lekarzem. Przyszedł na świat szesnastego marca tysiąc dziewięćset jedenastego roku w bawarskim mieście Günzburg. W rodzinie było trzech synów: Józef, Alojzy i Karol. Józef, choć był pierworodny, był najbardziej wyczekiwanym i ukochanym dzieckiem matki. Walburga Mengele przed narodzinami Józefa przeszła dwa poronienia. Ojciec Józefa, Karol Mengele, był założycielem firmy Mengele i Synowie, która produkowała sprzęt rolniczy. Po wybuchu pierwszej wojny światowej firma przestawiła się na produkcję amunicji. Karol Mengele liczył, że syn pójdzie w jego ślady i przejmie firmę, ale Józef miał inne plany. W dzieciństwie Józef Mengele był cichym i uległym dzieckiem, starającym się we wszystkim zadowolić władczą matkę. W szkole uzyskiwał średnie oceny, niczym szczególnym się nie wyróżniał. Interesował się muzyką, sztuką, jeździł na nartach. Pod koniec szkoły Mengele zaczął pozbywać się nieśmiałości i wykazywać coraz większe zaangażowanie w naukę. W kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego roku dziewiętnastoletni Józef rozpoczął studia na Wydziale Medycznym i Filozoficznym Uniwersytetu Monachijskiego. Postanowił zostać lekarzem. W tym wieku Mengele już wyróżniał się wśród innych studentów na kampusie. Zawsze był nienagannie ubrany i posiadał dobre maniery. Znane jest, że wobec kobiet zachowywał się w staroświecki sposób. Był galancki i doskonałym tancerzem, co pozwalało mu cieszyć się popularnością wśród płci przeciwnej. Od początku studiów Mengele interesował się polityką. W marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku wstąpił do organizacji Stalowy Hełm. Organizacja formalnie nie była faszystowska. Przedstawiała się jako prawokonserwatywna partia monarchistyczna, składająca się głównie z uczestników pierwszej wojny światowej, wśród których silne były nastroje rewizjonistyczne.
Partia stanowiła pośredni pomost między konserwatystami a narodowymi socjalistami, czyli nazistami. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Stalowy Hełm połączył się z oddziałami szturmowymi, tak zwanymi brunatnymi koszulami. Jednak Mengele opuścił organizację, jak się uważa, z powodu problemów ze zdrowiem. Mimo to Józefa Mengele bardzo zainteresowały idee higieny rasowej i popularnej wówczas nauki eugeniki. Do lat trzydziestych dwudziestego wieku eugenika nie kojarzyła się z obozami koncentracyjnymi i innymi okropnościami trzeciej Rzeszy. Nauka ta wychodziła z pozornie pozytywnych intencji. Walczyła z degeneracją w ludzkim genomie. W nazistowskich Niemczech eugenika stała się bardzo popularna. Już w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku w Niemczech powstało Międzynarodowe Stowarzyszenie Higieny Rasowej, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku w Monachium utworzono katedrę tego profilu. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku w Berlinie powstał specjalny Instytut Antropologii, Genetyki Człowieka i Eugeniki imienia cesarza Wilhelma. Instytut starał się naukowo uzasadnić teorię higieny rasowej, promując w szczególności ideę, że istnieją rasy niedoskonałe, które zanieczyszczają ludzki genom. W ciągu kilku lat idee higieny rasowej ogarnęły całe niemieckie społeczeństwo. Z chwilą dojścia Hitlera do władzy ideę wyższości rasy aryjskiej, reprezentowanej wyłącznie przez czysto niemieckie rodziny w czwartym pokoleniu, propagowano na szczeblu państwowym i wspierano ustawowo. Jozef Mengele kontynuował edukację na uniwersytetach w Bonn i Wiedniu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku Mengele uzyskał stopień doktora filozofii w antropologii. Tematem jego rozprawy były różnice rasowe w budowie żuchwy. Artykuł ten rzekomo naukowo uzasadniał wyższość narodu niemieckiego nad innymi na podstawie kształtu kości czaszki. Rok później Mengele uzyskał stopień doktora medycyny. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku wstąpił do partii nazistowskiej i do S S. Około tego samego czasu Mengele zaręczył się z Ireną Schonbein, córką profesora uniwersytetu we Frankfurcie. Irena była piękną blondynką, młodszą od Józefa o sześć lat. Jednak para napotkała trudności w związku z małżeństwem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku małżeństwa między czysto niemieckimi a niedoskonałymi osobami były zakazane. Józef mógł udowodnić swoją aryjską czystość, podczas gdy Irena nie mogła wykazać, że jej dziadek był w stu procentach Aryjczykiem. Dopiero dzięki wpływom rodziny Mengele udało się rozwiązać problem i ślub odbył się w lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jednak ze względu na to, że Irena nie mogła potwierdzić czystości krwi swojej rodziny do tysiąc siedemset pięćdziesiątego roku, Mengele nie został wpisany do Sippenbuch, specjalnego dokumentu potwierdzającego aryjskie pochodzenie, czystość rasową i przynależność do klanu S S.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w Niemczech ogłoszono mobilizację. Ze względu na stan zdrowia Jozef Mengele nie został powołany do służby przy pierwszym poborze. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Mengele został w końcu powołany do wojska i został podporucznikiem w Waffen S S. Służył jako lekarz w batalionie saperów piątej Dywizji Pancernej. Mengele uzyskał stopień Hauptsturmführera S S i otrzymał Krzyż Żelazny pierwszej klasy za uratowanie dwóch czołgistów z płonącego czołgu. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Mengele został poważnie ranny i uznano go za niezdolnego do służby. To właśnie w tym okresie kariera Mengela przybrała gwałtowny zwrot. Jego naukowy mentor, Otmar Verschuer, został szefem Instytutu Antropologii, Dziedziczności i Eugeniki cesarza Wilhelma. Verschuer zaproponował swojemu byłemu asystentowi, aby służył niemieckiej nauce w obozie koncentracyjnym. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku naziści zdecydowali o przeniesieniu wszystkich Żydów z okupowanych terenów do obozów koncentracyjnych na terytorium zdobytej Polski. Verschuer przekonał Mengele, że w obozach pojawiają się niewidziane wcześniej możliwości dokonania wielkiego naukowego przełomu. Po tym Jozef Mengele złożył wniosek do głównego lekarza Auschwitz, Eduarda Wirthsa, o możliwość służby w obozie. Jego prośba została zaakceptowana i Mengele został mianowany głównym lekarzem obozu cygańskiego w Auschwitz. Później został głównym lekarzem Birkenau, dużego obozu w kompleksie Auschwitz. Do obowiązków wszystkich lekarzy w kompleksie obozowym należało przeprowadzanie przeglądów nowo przybyłych więźniów. Na podstawie tych badań komisja lekarska decydowała, kto przeżyje, a kto umrze. Czyli kto nadaje się do pracy i pozostanie przy życiu na pewien czas, a kto jest zbyt stary, schorowany lub słaby, aby podjąć się trudnej pracy i zostanie natychmiast skierowany do komór gazowych. Mengele nie był zwykłym lekarzem obozowym, lecz specjalistą z mandatem do badań, dlatego miał szczególną przywilej łaskawienia dowolnych więźniów, czyli zabierania ich do eksperymentów. Otrzymał więc uprawnienia do formułowania najdziwniejszych teorii w dziedzinie antropologii i genetyki, a następnie ich doświadczalnego potwierdzania lub obalania. Bardzo szybko Mengele złapał smak i wkrótce tysiące ludzi stały się ofiarami jego potwornych eksperymentów. Warto powiedzieć, że Mengele nie był pierwszym lekarzem, który wykorzystywał więźniów obozów koncentracyjnych do badań naukowych. W późniejszym procesie norymberskim w sprawie lekarzy skazano dwadzieścia trzy osoby. Do momentu, gdy Jozef Mengele rozpoczął swoją działalność badawczą w obozach Buchenwald, Dachau i Auschwitz, tak zwani lekarze już przeprowadzali eksperymenty na żywych ludziach. Więźniów zakażano różnymi infekcjami, wstrzykując bakterie strzykawką. Uderzano ich w głowę ciężkimi przedmiotami, aby sprawdzić, ile czasu potrzeba do nieodwracalnego uszkodzenia mózgu.
Ludzi poddawano przymusowej sterylizacji przy pomocy zastrzyków i leków. Jednak Jozef Mengele wyniósł swoje eksperymenty na zupełnie inny poziom okrucieństwa. W ciągu dwudziestu jeden miesięcy swojej pracy w Auschwitz Jozef Mengele zyskał reputację jednego z najbardziej okrutnych nazistów i otrzymał przydomek Anioł Śmierci. Mengele osobiście witał pociągi z więźniami przybywającymi do obozu. Następnie musiał zdecydować, kto będzie pracował w obozie, kto trafi na jego eksperymenty, a kto zostanie od razu skierowany do komory gazowej. Na przybywających więźniów Mengele wywierał oszałamiające wrażenie. Kiedy podejmował decyzję, jego twarz nie wyrażała żadnych emocji. Obojętnie wskazywał ręką w prawo lub w lewo. Tymczasem osiemdziesiąt procent przybyłych więźniów trafiało na natychmiastową śmierć. Do swojej działalności naukowej Mengele wybierał szczególnych ludzi. Na przykład był obsesyjnie zainteresowany bliźniętami, zwłaszcza dziećmi, już od czasów studiów uniwersyteckich. Według różnych źródeł przez eksperymenty Mengele przeszło od dziewięciuset do trzech tysięcy bliźniaków, z których przeżyło jedynie trzysta. Jednym z jego potwornych eksperymentów było tworzenie bliźniąt syjamskich. Zszywał ze sobą cygańskie bliźnięta. Dzieci przeżywały straszne męki, a u niektórych rozwijało się zakażenie krwi. Częściej jednak bliźnięta umieszczano w zupełnie odmiennych warunkach. Jedno dziecko myto, ubierano w czystą odzież i umieszczano w bardziej komfortowym baraku. Było normalnie karmione. Pozwalano mu spać i nie było fizycznie karane. Jego brata bliźniaka lub siostrę wysyłano na okrutne eksperymenty. Na przykład wstrzykiwano chemikalia do oczu, aby zmienić ich kolor. Zazwyczaj eksperymenty kończyły się ślepotą dziecka. Mengele mógł kastrować chłopców i mężczyzn bez użycia środków znieczulających, a także anatomować żywe niemowlęta. Ponadto Mengele przeprowadzał eksperymenty dotyczące wytrzymałości. Człowieka umieszczano na kilka godzin w wannie z lodem lub trzymano nagiego na zewnątrz w bardzo niskiej temperaturze. Przeprowadzano również eksperymenty z przepływem prądu elektrycznego. Eksperymenty trwały aż do śmierci człowieka lub aż wpadł w śpiączkę. Po tym bliźniak był natychmiast zabijany. Następnie przeprowadzano sekcję zwłok obu bliźniaków w celu porównania narządów wewnętrznych. Oprócz bliźniąt Mengele interesowały osoby z różnymi fizycznymi anomaliami, na przykład osoby bardzo wysokie lub przeciwnie, karły. Przeprowadzał eksperymenty na rodzinie żydowskich muzyków karłów z Rumunii o nazwisku Owic. Jednak pod eksperymenty mogły wpaść również zwykłe osoby. Pewnego razu Mengele wysterylizował grupę polskich zakonnic za pomocą promieni rentgenowskich. Z zewnątrz działalność Mengele przypominała zwykłą pracę medyczną. Poddawanych eksperymentom więźniów zmuszano do wypełniania ankiet. Dokładniej wypełniali je strażnicy obozu. W ankiecie więźniowie odpowiadali na pytania dotyczące wieku, przebytych chorób, parametrów fizycznych, chorób rodziców i tak dalej.
Małym dzieciom, które nie potrafiły pisać, ankiety wypełniali starsi bracia lub siostry. Następnie sam Mengele przeprowadzał rozmowę z więźniem i zakładał każdemu osobną kartę. Dokładnie tak jak normalny lekarz. Wygląda na to, że Mengele traktował swoją działalność jako naukową i uważał, że wnosi duży wkład w rozwój niemieckiej nauki. Po śmierci więźnia karty były starannie uzupełniane o wyniki sekcji zwłok. Zachowało się wiele świadectw osób, którym udało się cudem przeżyć w obozie Auschwitz. Oczywiście wszyscy oni dobrze pamiętali, jaki naprawdę był doktor Mengele. Z zewnątrz nie przejawiał żadnych cech psychopaty ani sadysty. Zawsze był spokojny, uprzejmy, a nawet przyjazny. Nie używał alkoholu ani narkotyków, czego nie można było powiedzieć o wielu strażnikach obozu. Małym dzieciom Mengele częstował cukierki i prosił, aby nazywały go wujek Mengele. Było to tym bardziej zaskakujące, że wiedział, iż wszystkie te dzieci wkrótce zostaną przez niego samego zabite. Mengele zawsze był nienagannie ubrany w zielony mundur S S, białe rękawiczki i lśniące czarne buty. Nie była mu obca skłonność do piękna. Mengele stale poszukiwał utalentowanych osób, aby mogły go zabawiać w obozie. Jedną z takich osób była Edith Eva Eger. Była baleriną i trafiła do obozu, gdy miała szesnaście lat. Jej umiejętność tańca uratowała jej życie. Pewnego dnia Mengele znów penetrował baraki, szukając dla siebie rozrywki. Zauważył Edith i zmusił ją do tańca przy dźwiękach walca Johanna Straussa nad pięknym modrym Dunajem. Kiedy tańczyłam, opowiada Edith w swojej autobiograficznej książce Wybór. Poczułam olśnienie, jednocześnie szokujące i pocieszające. Mengele jest nieszczęśliwy i uwięziony we własnym wewnętrznym więzieniu, a mój duch jest wolny. To on jest więźniem, a nie ja. Edith cudem przeżyła po Auschwitz. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Amerykanie wyzwolili ją wraz z siostrą Magdą z obozu Gunkirchen na terenie Austrii. Później Edith zrobiła udaną karierę jako psycholog kliniczny i jest autorką kilku książek. Kolejną przypadkowo ocalałą ofiarą Auschwitz była Dina Babbitt. W obozie była jeszcze dzieckiem. Ona i jej matka przeżyły dzięki artystycznym talentom dziewczynki. Mengele zmuszał ją do rysowania portretów cyganów. W obozie Mengele nie zapominał też o życiu osobistym. Związał się romansowo z nadzorczynią Irmą Grese, która w okrucieństwie wcale nie ustępowała mu. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku porażka Niemiec w wojnie stawała się coraz bardziej oczywista. Mengele nie mógł tego nie zauważać. Zaledwie dziesięć dni przed nadejściem wojsk sowieckich Mengele zebrał wszystkie dokumenty dotyczące najważniejszych badań i udał się do obozu Gross-Rosen. Następnie postanowił uciec na zachód. Mengele został wzięty do niewoli przez amerykańskich żołnierzy, lecz wkrótce go wypuszczono.
Według jednej wersji nie udało się ustalić jego tożsamości. Uratowało go to, że przy wstępie do partii nazistowskiej odmówił zrobienia sobie tatuażu z grupą krwi. Ludzi, którzy mieli wykonać takie tatuaże, Mengele przekonał, że według jego opinii wykwalifikowany lekarz, zanim wykona transfuzję krwi, i tak przeprowadzi odpowiednie badania i nie będzie polegał na tatuażu. Jego żona Irena później twierdziła, że Mengele odmówił tatuażu, ponieważ był narcyzem i nie chciał psuć skóry. Według innej wersji podał swoje imię, ale w tym czasie tożsamość drobnych przestępców, takich jak lekarze i urzędnicy, nikogo nie interesowała. Ścigano tylko wojskowych i wyższą kadrę partyjną. Przez kilka lat Mengele spokojnie mieszkał w Bawarii pod nazwiskiem Fritz Holzmann, zatrudniając się jako pomoc domowa w jednej rodzinie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku rozpoczął się osobny proces norymberski przeciwko lekarzom, którzy przeprowadzali najbardziej okrutne eksperymenty na więźniach w obozach koncentracyjnych. Na ławie oskarżonych znalazło się dwadzieścia trzy osoby. Jednak Jozef Mengele nie był wśród nich, chociaż jego imię było kilkakrotnie wspomniane w materiałach procesu. Żadnych aktywnych poszukiwań nie prowadzono, ponieważ uważano, że zginął lub popełnił samobójstwo w ostatnich dniach wojny. Żona Mengele również twierdziła, że zginął. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Mengele postanowił opuścić kraj. Przeniósł się do Argentyny, korzystając z systemu tak zwanych szlaków szczurów. Argentyna chętnie przyjmowała uciekających nazistów. Poza Mengele w Argentynie znalazł schronienie także Adolf Eichmann, funkcjonariusz Gestapo odpowiedzialny za ostateczne rozwiązanie kwestii żydowskiej. W Argentynie Mengele czuł się jak w domu. Jego życie na emigracji nie różniło się pod względem komfortu od życia w Niemczech. Mengele zajmował się tam nielegalną działalnością medyczną, przeprowadzał podziemne aborcje. Początkowo nie ukrywał nawet swojego nazwiska. Rozwiódł się ze swoją pierwszą żoną i poślubił wdowę po swoim starszym bracie, Karolu, Martę. Pod koniec lat pięćdziesiątych Mengele miał pewne problemy z prawem w Argentynie. Był przesłuchiwany w sprawie nielegalnej działalności medycznej po tym, jak w wyniku aborcji zmarła młoda dziewczyna. Dodatkowo rozpoczęła się druga fala polowania na uciekających nazistów. Izraelski wywiad Mossad porwał w Buenos Aires żyjącego pod fałszywym nazwiskiem Adolfa Eichmanna. Jozef Mengele ponownie musiał uciekać. Przeniósł się do Paragwaju. Od początku lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku nazwisko Mengele zaczęło zdobywać światową sławę. Gdy ujawniono, że doktor zbrodniarz żyje, gazety na całym świecie zaczęły publikować jego portrety i opisy eksperymentów w obozach. Mengele przybył do Brazylii w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku pod nazwiskiem Peter Hochbichler i osiedlił się w miejscowości Nowa Europa, trzysta osiemnaście kilometrów od São Paulo.
Przy wsparciu Wolfganga Gerharda, sympatyka nazizmu mieszkającego w Brazylii od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, został przedstawiony rodzinie Węgrów, którzy zatrudnili go do opieki nad swoją plantacją kawy, nie wiedząc, kim naprawdę jest. Obawiając się schwytania, Mengele rzadko wychodził z domu. Po ulicach chodził tylko w specjalnym ubraniu maskującym jego wygląd i w towarzystwie tresowanych psów. Ostatecznie jego pracodawcy dowiedzieli się, że chronią zbrodniarza wojennego, ale Mengele zapłacił im za milczenie. Ostatnim schronieniem Mengele stało się miasto São Paulo, największe i najbardziej zaludnione w Brazylii. Mieszkał u Liselotte i Wolframa Bossertów, u których był również w dniu swojej śmierci. Każdej nocy Mengele kładł pod poduszkę pistolet Mauser. Za schwytanie Mengele, żywego lub martwego, ogłoszono nagrodę w wysokości trzech milionów czterystu tysięcy dolarów. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku Anioła Śmierci odnalazł jego syn Rolf Jenkiel, który spędził u ojca dwa tygodnie. W telewizyjnym wywiadzie nagranym w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Jenkiel powiedział, że według jego opinii Mengele się nie nawrócił. Nie przyznał się, że uczynił coś złego. Powiedział mi, że tylko wykonywał rozkazy. Pod koniec lat siedemdziesiątych, po powrocie Gerharda do Austrii, Mengele przejął jego imię i dokumenty. Pod tym nazwiskiem został pochowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku w pobliżu São Paulo. Jego szczątki mogłyby tam pozostać, gdyby w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku niemiecka policja nie przechwyciła listu małżeństwa Bossertów, adresowanego do Hansa Sedmayera, byłego pracodawcy Mengele. Władze Niemiec poinformowały o liście brazylijską policję federalną. W wyniku przeszukania domu Bossertów odkryto prawdę. Szczątki Mengele zostały ekshumowane, a w lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku władze Brazylii potwierdziły jego tożsamość. Test D N A przeprowadzony w Anglii siedem lat później potwierdził te ustalenia. W dwa tysiące szesnastym roku z inicjatywy eksperta Daniela Romero Munoz, prowadzącego badanie szczątków, zaczęto je wykorzystywać jako materiał dydaktyczny na Wydziale Medycyny Uniwersytetu.